Znajdujemy się właśnie w Wołomińskim Lesie. Ulica Marszałkowska. Proszę zobaczyć, dookoła las. Piękny, śliczny. I proszę mnie wytłumaczyć, po chuj kurwa położono te trzydzieści metrów asfaltu z wysepką, gdzie jest ograniczenie do dwudziestu kilometrów na godzinę. Tak jak widzimy. Droga gruntowa, zaczyna się asfalt. I powiedzcie mnie, kurwa mać, po co jest ten śpiący tak zwany w cudzysłowie policjant? Żeby zające kurwa skakały, czy żaby przeskakiwały? Idę tym asfaltem. To ludzie kurwa mać w centrum miasta nie mają kurwa kanalizacji, ani wody pitnej, a tu kurwa się w środku lasu kurwa yy, kładzie kurwa ten yy, asfalt. Las. Proszę zobaczyć. Kawałek kurwa jebanego tego asfaltu. Na kij chuj komu to kurwa tutaj jest. O. Niech radni się yy, przypatrzą. Może prywatna granica. Może prywatna działka. Tego nikt nie wie. Już niedługo kurwa w tym yy, ukryta prawda.